Mniam. Mogę jeszcze? No słone.
Hej, witam Was dzisiaj w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj stwierdziłam, że w piąteczek to jest czas, kiedy wreszcie się do Was odezwę tutaj na YouTubie, na Instagramie jestem gdzieś tam mniej więcej, wydaje mi się, że codziennie dostępna dla Was i gdzieś tam publikuję jakieś treści, ale tutaj jest gorzej, bo tą kamerę już trzeba wyciągnąć, trzeba o tym pamiętać cały dzień i jakoś tak, ja lubię, jak te vlogi są w miarę takie spójne. Zrobiliśmy śniadanie Aleksowi i jakoś tak później dzień się zaczął i zapomniałam zjeść, więc muszę na pewno zjeść śniadanie. Przyszłam do sypialni, ponieważ muszę się ubrać i chciałam Wam pokazać, ponieważ kupiłam sobie ostatnio dwie nowe rzeczy. Dwie? Jeszcze coś chyba kupowałam, ale teraz widzę, że te dwie tutaj leżą. No nieważne, w każdym razie kupiłam sobie koszulę w Zarze. Tak, to jest Zara, taką w kropeczki i cały czas ją trzymam, ponieważ nie wiem, czy ją zostawiać, czy nie. Może Wy mi doradzicie, zaraz może Wam pokażę. Ona już tutaj chyba z tydzień leży z metką w szafie, ponieważ ostatnio chodziłam cały czas w jakimś dresie, pod koszulku i w ogóle nie miałam ochoty ani siły się szykować, więc dzisiaj mam ochotę zdecydowanie to odmienić i dzisiaj ubiorę się ładnie, może ubiorę jakąś sukienkę, albo spódniczkę, albo koszulę, nie wiem. Ale chciałam Wam pokazać właśnie, to jest ta koszula i kupiłam sobie też sukienkę, taką w kwiatuszki. Generalnie ją mam zamiar ubrać jutro, dlatego że jutro idę na roczek mojej chrześnicy I stwierdziłam, że ta sukienka będzie fajnie pasować na urodziny dziewczynki, taka w kwiatuszki, też Wam może zaraz pokażę. Więc przymierzę Wam te rzeczy, no i powiecie mi, czy je zostawiać, czy nie. Sukienkę raczej zostawię, chociaż jej jeszcze nie mierzyłam, więc też zobaczycie ją pierwszy raz, tak jak i ja. Natomiast zastanawiam się co do tej koszuli. Ona w ogóle, zobaczcie, tutaj ma takie, te kropki są takie puchate. No nie wiem, zobaczymy. Przymierzam. Okej, nie wiedziałam za bardzo, do czego mam przymierzyć tą koszulę, więc przymierzyłam ją do tych moich białych spodni z Reserved. Tak ona się prezentuje. Nie wiem, dajcie znać, czy ją zostawić, czy nie. W sumie ja rzadko chodzę w koszulach, ale może mi się przyda. Nawet nie wiem, ile kosztowała, bo na matce nie jest napisane, a już nie pamiętam. No, w sumie jest spoko. Może ją zostawię. No nie wiem, zobaczę. Zasugeruję się waszymi komentarzami na pewno, więc piszcie. I pokażę Wam teraz jeszcze tą sukienkę. Sukienka wygląda w ten sposób, w zasadzie jakby była szyta na mnie. Ubrałam ją i pasuje idealnie. Tutaj ma te bufki na ramionach, co mi się bardzo podoba. Oprócz tego ma bardzo fajne tutaj detale. Zobaczcie, nawet dekolt. No, mógłby być troszeczkę tutaj bardziej może zwężony, ale nie przeszkadza to aż tak bardzo, bo można ubrać po prostu inny stanik. Akurat no, już nie będę tutaj przebierać, ale ma tutaj, widzicie, takie guziczki. No i ona generalnie tutaj nie jest puszczona, ale ma tutaj jeszcze taką fajną tasiemkę, która wszystko fajnie trzyma. Jest tak do połowy, nie no, za kolano delikatnie. I jest bardzo fajna dziewczęca, na pewno ją sobie zostawię. Pokażę Wam w ogóle moje papcie. To jest mój zakup z tamtego, nie, sprzed 2 tygodni. Szukałam fajnych papci i moja przyjaciółka powiedziała: słuchaj, widziałam ostatnio fajne na AliExpress, zamówmy sobie razem. No i zamówiłyśmy. Niestety troszeczkę, no one są takie na styk, ale radzę Wam zamawiać rozmiar większy, akurat jeśli chodzi o te paputki. Zostawiałam Wam link na Instastory, ale jak nie zapomnę, to zostawię Wam też tutaj, żebyście sobie mogły znaleźć, bo są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Dobra, czas na kawę. Najchętniej zostałabym w tej sukience dzisiaj już cały dzień, bo tak mi się podoba, ale boję się, że ją ubrudzę, a jutro muszę mieć ją na te urodziny, więc przebieram się. Pokażę Wam jeszcze ostatecznie, co dzisiaj ubrałam. Więc kolczyki mam z Tousa, które już znacie na pewno. Łańcuszek z Alicji Marii, to jest taki choker z kółeczkami. Pierścionki te co zawsze, czyli te co ostatnio cały czas. Bluzka to jest nowość, zapomniałam właśnie Wam teraz pokazać, ale już odcięłam metkę i to jest bluzka z Reserved. To bardzo mi się spodobała, gdzieś mi się wyświetliła chyba na Facebooku.
jako reklama i skusiłam się. Bardzo mi się podoba. Do tego ubrałam sobie dzisiaj spódniczkę taką brązową i pasek, bo niestety ona jest troszeczkę na mnie za szeroka i pasek musi być, ale muszę go gdzieś tutaj jakoś pozapinać, bo o, i tak to wygląda. Robimy kawkę i opowiem Wam o bardzo fajnym kosmetyku, o takim serum rozjaśniającym, ale najpierw napijmy się kawy i będziemy gadać. Jestem już z kawką, więc można zaczynać dzień. Najpierw z tej strony kamery, ale chciałam Wam pokazać opakowanie serum, o którym właśnie chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Jest to serum marki Alchemy Wake Up Shot. Jest to serum z taką naprawdę, naprawdę solidną dawką witaminy C. I ta witamina C tutaj pozyskiwana jest ze śliwki kakadu. Nie wiem, czy słyszałyście o takim owocu. Ja sobie wygooglowałam i to jest australijski owoc, o którym nigdy nie słyszałam, a myślę, że w kosmetologii może mieć całkiem fajne zastosowanie, dlatego że posiada w swoim składzie w 100 gram owocu 1000 do 5300 mg witaminy C. Gdzie przykładowo, no, żeby Wam jakoś to porównać, no to w jabłku macie dosłownie kilka miligram witaminy C na no też 100 gram owocu. Więc to jest naprawdę taka solidna, uderzeniowa dawka tej witaminy C. To serum daje bardzo takie fajne glow na skórze. Pewnie jeśli interesujecie się naturalnymi kosmetykami, to doskonale znacie tą markę, ale oni bazują właśnie na fajnych takich naturalnych składach. Możecie sobie oczywiście poczytać, ja Wam zostawię wszystkie informacje dotyczące tego serum. Tutaj macie też na trzecim miejscu, jeszcze Wam o tym powiem, bo to jest istotne. To jest witamina C A2G, to jest taka stabilizowana witamina C. No i oczywiście ona pobudza fibroblasty do produkcji kolagenu, no i też, poczekajcie. Kurier mi przerwał, przyszła jakaś paczka PR-owa, ale wracając do tej witaminy C, no to ona też zadziała Wam również rozjaśniająco poprzez, po prostu ona hamuje syntezę melaniny, no i też redukuje te przebarwienia, które już powstały. Bardzo ciekawy produkt, jeszcze Wam pokażę, jak wygląda opakowanie. Wszystko jest w takim fajnym kartoniku i pokażę Wam konsystencję. Konsystencja prezentuje się tak.
Bardzo fajnie się rozsmarowuje, no i też fajnie działa jako taka baza pod makijaż. Zatem myślę, że do każdego typu skóry możecie stosować to serum. Zresztą też tak mówi tutaj producent. Możecie używać to serum na dzień, jak i na noc. Ja na początku używałam tylko na dzień, ale tak mi się spodobało i tak pięknie pachnie. Tak po prostu to jest takie serum, które jak nałożycie, to tak strasznie orzeźwia skórę. Jednocześnie właśnie daje takie fajne glow i pachnie takimi, wiecie czym pachnie? Wiem, do czego to porównać. To pachnie takimi cukierkami Nim 2, które w sobie miały taki właśnie sok z cytryny, z pomarańczy. To właśnie tak pachnie, więc tak mi się skojarzyło. No i to są cukierki Nim 2. O, dzwoni moja przyjaciółka. Halo?
Halo, żyjesz?
No, żyję, żyję.
Odpisujesz?
No, buźka, papa. Od soboty zamykają wszystkie galerie. Ja jutro mam te urodziny mojej chrześnicy i chciałam kupić takie pudełko jakieś ładne, żeby zapakować jej prezent, ale po pierwsze, prezent, który kupiłam, taki dresik, niestety nie doszedł do mnie. Zamówiłam go nie w tym, a w tamtym tygodniu i nie doczytałam, że termin realizacji to aż 8 dni roboczych. Natomiast wydawało mi się, że na tyle wcześnie zamawiam, że to jest niemożliwe, żeby coś nie doszło. Oni widocznie to szyją od zera, nie wiem. Może zamawiają dopiero materiał. No i napisałam już do mamy <laughs> mojej chrześnicy, że jest taka i taka sytuacja, że jest mi strasznie głupio, no ale prezent będzie tylko częściowy, a później po prostu ten dresik jeszcze dołączę. No na razie właśnie tutaj mam też karteczkę, którą będę dzisiaj wypisywać na roczek. Bardzo mi się spodobała taka, w środku różowa kopertka. O. Kupiłam też jej taką fajną czapeczkę do tego dresiku i myślałam, że wszystko dam razem, ale nie. Strasznie nie lubię takich sytuacji, będzie mi głupio, no bo tak, taki niepełny prezent, no ale moja wina częściowo, no bo nie doczytałam. Nie, no moja wina, no bo nie doczytałam, no ale trudno. Myślałam jeszcze, żeby kupić jakąś książeczkę fajną, ale zobaczę, to jeszcze dzisiaj będę załatwiać, bo będę musiała też być w galerii, przymierzyć taki jeden płaszczyk, który mam odłożony. Moja przyjaciółka mi odłożyła, ponieważ teraz Promod w Polsce znika ze sklepów, z galerii, nie będzie już tego sklepu i są jakieś ogromne wyprzedaże. Wełniany płaszcz w składzie tam chyba 70% wełny Jest teraz wyprzedane o 50%. W sumie jako tako nie potrzebuję, ale moja przyjaciółka powiedziała, że super, że sobie kupiła. No i odłożyła mi mój rozmiar 36 i żebym sobie podjechała dzisiaj przymierzyć, właśnie mi dzwoniła to powiedzieć. I stwierdziłam, że spoko, że sobie przymierzę, bo i tak będę jechać, a może akurat mi się przyda, więc zobaczę sobie. I oni, z tego co wiem, to właśnie w tej galerii w Krakowie do końca listopada się wyprzedają, więc może dla Was to będzie też jakaś jeszcze informacja, że będziecie mogli sobie zajrzeć. Chociaż nie, zamykają sklepy, więc nie będziecie mogli. I widzę, że przyszła do mnie jakaś paczka niespodzianka, więc otworzymy sobie razem. Przesyłka jest od sklepu Minty Shop. Hej Natalia, w paczce znajdziesz zestaw wyselekcjonowanych kosmetyków dla dzieci. Jesteśmy ciekawi Twojej opinii. Miłego testowania. Czyli coś dla Aleksika i króweczki. O, pasta do zębów, którą używamy. <laughs> Używamy dokładnie tej samej, tylko teraz mamy bananową. I Aleks odgryzł tutaj tą końcówkę, więc przyda nam się nowa. To są jakieś tabletki do kąpieli. Bardzo fajne, ciekawe. Aleks uwielbia się kąpać. Zresztą jak chyba wszystkie dzieci, jak słyszy kap kap, to jest przeszczęśliwy. I tutaj są jeszcze jakieś dwa produkty. To jest naturalny żel do ciała i włosów z olejem ze słodkich migdałów. Ekstra. A tutaj co jest? I krem ochronny dla dzieci, lawenda, rumianek. Super, dziękuję bardzo. Aleksik się ucieszy. To pewnie najbardziej <laughs> z tego. Aż mi wstyd gdziekolwiek nagrywać, bo wszędzie jest pełno rzeczy i wszędzie jest syf, więc muszę się za to zabrać. Sprzątam, póki chłopaków nie ma, myślę, że pójdzie mi to sprawnie. I robię sobie w końcu to śniadanie. Ja nigdy nie jem tak późno śniadania, więc dzisiaj naprawdę to jest jakiś ewenement, bo ja wstaję rano, jestem od razu głodna, ale jakaś taka byłam podekscytowana, że dla Was nagrywam, że zapomniałam o tym jedzeniu zupełnie dzisiaj. Więc ta kawa też mnie pobudziła do życia, ale muszę sobie zrobić jakieś kanapki, chyba na szybko zrobię, bo nie chce mi się nic robić jakiegoś dzisiaj szczególnego, więc sprzątam i jem.
El día que me falte tu piel, que Será, será, ¿qué será?
Zapomniałam Wam powiedzieć o bardzo istotnym zakupie, który poczyniłam ostatnio. Słuchajcie, kupiłam, tadam, tadam, tadam! Kalendarz adwentowy marki Kiehl's. Ja w tamtym roku już chciałam go kupić, natomiast spóźniłam się. One były już wszystkie wyprzedane, a jakoś żaden inny mnie nie zachwycił. Generalnie ja nigdy nie miałam żadnego kalendarza adwentowego i ja często tak mam, że jak jest na coś boom, to ja to przeczekuję i dopiero sobie kupuję później. Nie chcę, żebyście zrozumieli mnie opacznie, że ja tutaj kupiłam ten kalendarz, żeby Was przekupić, żebyście oglądali moje filmy we Vlogmasie, bo ja sama nie wiem, czy ja będę w ogóle Vlogmas nagrywać, a jeśli będę, to w jakiej formie. Kupiłam go tylko i wyłącznie dla siebie, prywatnie. Jeśli będziecie chcieli, to oczywiście Wam pokażę, co tam się w środku znajduje, ale widzę, że jest jakiś w ogóle ostatnio szał na nagrywanie takich filmów, co się znajduje w danym kalendarzu adwentowym. Nie rozumiem tego za bardzo, nie oglądam takich filmów i szczerze mówiąc nie wiem za bardzo, co tam się w tych filmach ma wydarzyć takiego ciekawego. Ale jeśli kogoś interesuje, to jak najbardziej jest dużo takich filmów, gdzie na pewno znajdziecie całą zawartość tego kalendarza. Ale już Wam pokażę, jaki on jest piękny. Ja w ogóle nie chciałam wiedzieć, co jest w środku, więc poprosiłam moją siostrę, dałam jej link. Powiedziałam, weź, zobacz, co tam, jakie tam są kosmetyki, czy jest po prostu spoko, czy nie. I ona powiedziała, że tak, że fajny. No i stwierdziłam, że kupuję. Zobaczcie, jak on wygląda. Naprawdę jest pięknie zrobiony, każdy detal tutaj super wykonany. Myślę, że Alex też będzie zachwycony, co tutaj mama będzie otwierać. To jest jedyneczka. No już się nie mogę doczekać. Jeszcze miesiąc niecały, ale czeka sobie grzecznie i myślę, że będę zadowolona, bo te kosmetyki Kiehl'sa są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Ok, zamykam. Czekamy do grudnia.
Tak, tak.
Kupiłam sobie ten płaszcz. Bardzo fajny materiał i właśnie zapłaciłam za niego 284 zł z 560. Był przeceniony. Także fajnie. I tutaj jeszcze kupiłam kawę Vaspiatę, tylko inny rodzaj, bo ostatnio też ją kupiłam i była bardzo dobra. Jakieś serki.
Ser żółty. Tu w sumie już nic ciekawego w tych zakupach spożywczych. Dobra, zwalniam miejsce, bo zaraz ktoś będzie pewnie czyhał na moje. Więc nie chcę blokować, jadę jeszcze do apteki i do domu. Pokażę Ci płaszcz, który sobie kupiłam. Ej, nie, bo wiesz co? Bo likwidują sklep i był przeceniony 50%. Wełniany płaszcz. Powiedz, czy fajny. No weź powiedz co.
No ślicznie jest, super.
Tak?
Mhm.
To dobrze zrobiłam, że kupiłam?
Dobrze zrobiłaś, tak.
¿Qué será de mí? No seas parte de mi amanecer. ¿Qué será, será? ¿Qué será de mí? Y por todo yo brindo, desde lo feo hasta lo lindo. Tú eres una prueba que el mundo
Dzisiaj na obiad krem z groszku. Jeszcze mam na drugie danie takie fajne mięsko w sosie paprykowo-pomidorowym. Tylko muszę coś do niego dorobić. Prawdopodobnie chyba będą to ziemniaki. Ostatnio jedliśmy to z ryżem. No i zaczynamy.
a mí nunca me brindó. Quería casarme, yo tan loco en ilusionarme, creyendo en tus besos y tus caricias. La verdad no fue el
Chodź, ubieramy butki. Jaki misiu kochany. Zostaw aparat. Zostaw aparacik. Tu jest aparacik, proszę. Tu jest. No, nie płakusiaj. Wow. Co nie?
Tak. Dobrze. Brawo. Mhm. Może nawet z bliska zobaczysz. Wow. Ale by było.
Aleks, powiedz koparka.
Leksiku. Koparka. Gdzie? No chodź, chodź. Bo coś zjeżdżasz. Wow, zobaczymy z bliska.
Dasz mamie rączkę?
Nie, on nie lubi. To puści mnie.
No co nie lubi? Nie, no idźcie za dwie. Moje snaki na dziś. Idziemy oglądać The Voice'a.
Nie bawi, nie bawi.
Zapraszam! Have fun, guys! Let's get ready to rumble!
Wieczorową porą standardowo z łazienki z Wami się żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Was do następnych filmów. Ja jeszcze w ręku tutaj trzymam maseczkę. Nałożę sobie, to jest maseczka, którą sobie ostatnio kupiłam z... Widać, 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 czy nie widać? Z Mia Cosmetics. O, coś takiego. Bardzo fajna taka maseczka oczyszczająca i takiej właśnie dzisiaj potrzebuję, więc tak, napuszczam sobie wodę i zabieram się za chwilę dla siebie. Buziaki, papa.